Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam Was na typ filmu, który ja bardzo lubię osobiście sama oglądać i bardzo często na YouTubie wyszukuję tego typu filmy. Będą to tanie zamienniki drogich kosmetyków. Nie oszukujmy się, kto z nas nie chciałby, wiecie, mieć super jakości, mieć fajnego wykończenia, fajnego efektu na skórze, a przy tym zapłacić mniej niż musielibyśmy zapłacić w perfumerii za jakiś tam wysokopółkowy produkt. Każdy by tak chciał, więc dzisiaj pokażę Wam 8 produktów, które moim zdaniem są tak dobre jakościowo jak produkty wysokopółkowe perfumeryjne, a niektóre może nawet troszeczkę lepsze. Zaczynajmy już bez zbędnego przedłużania, bo myślę, że jesteście ciekawi, co ja tutaj dla Was dzisiaj przygotowałam. I pierwszy produkt, który moim zdaniem jest 1 do 1 zamiennikiem wysokopółkowej perfumeryjnej bazy nawilżającej, jest to baza od marki AA seria Wings of Color Hydro Baza. Mamy tutaj nawilżenie 24 i SPF 30. Jest to zamiennik, moim zdaniem, zamiennik bazy ze Smashboxa Photo Finish Primerizer. Testowałam te bazy przez kilka dni pół na pół i naprawdę mają identyczne właściwości, identycznie wyglądają na skórze, tak samo zgrywają się z makijażem. Skóra po demakijażu wygląda tak samo, bo są to bazy takie delikatnie pielęgnacyjne, delikatnie nawilżające. Więc po całym dniu, przy nałożeniu tych baz pod makijaż, skóra nie wygląda na zmęczoną, nie wygląda na jakąś tam przesuszoną, podrażnioną, tylko no faktycznie tutaj działa ta delikatna pielęgnacja. To nie są takie bazy stricte utrwalające, które, wiecie, utrwalą Wam makijaż na nie wiadomo ile godzin, ale spokojnie te 8-10 godzin na tych bazach makijaż wygląda dobrze. Podkład fajnie się aplikuje, bazy się ładnie wchłaniają, są leciutkie, więc no tak naprawdę ja nie widzę różnicy poza ceną, jeśli chodzi o te produkty. Jedyna taka mała różnica, powiedziałabym nawet na korzyść tej bazy z AA, to jest konsystencja. Bo tutaj mamy konsystencję bardziej kremową, a baza ze Smashboxa jest bardziej wodnista. I tutaj macie bazę z AA i to jest konsystencja takiego lekkiego, a zarazem treściwego kremu. Bo on jest treściwy w swoim nawilżeniu i to na skórze czuć, ładnie się wchłania, więc jest leciutki i nie zostawia, wiecie, takiej tłustej, lepkiej warstwy, nie czuć takiego efektu mocnego, tłustego kremu nawilżającego. To jest naprawdę leciutkie, a zarazem treściwe. Jeśli chodzi o bazę ze Smashboxa, to ona, jak widzicie, ma już taką bardziej wodnistą, troszeczkę mleczną konsystencję, ale po wprowadzeniu w skórę zachowuje się tak samo jak baza z AA, również jest leciutka, jest tak przyjemnie, powiedziałabym nawet delikatnie chłodząca. Ta również daje taki efekt chłodzącego nawilżenia, więc no tutaj zależy, co kto lubi. Jeżeli lubicie takie bardziej wodniste formuły, no to Smashbox, ale z kolei Smashbox, jak mówiłam, identyczne rezultaty, a dużo, dużo, dużo droższy produkt. Więc jeżeli chcecie kupić sobie bazę ze Smashboxa, to radziłabym najpierw przetestować tą bazę z AA i zobaczyć, może ona bardziej przypadnie Wam do gustu. Mi ona się bardziej podoba niż ta ze Smashboxa, dlatego że właśnie ta konsystencja delikatnego kremu troszkę bardziej mnie do siebie przekonuje. Więc moim zdaniem godny zamiennik, jeżeli lubicie nawilżające bazy, albo jeżeli na przykład nie używaliście jeszcze baz pod makijaż, bo boicie się, że są to produkty ciężkie, silikonowe, które no, dają jakiś tam efekt obciążenia na skórze, to przetestujcie sobie tą bazę, bo tutaj mamy faktycznie połączenie bazy pod makijaż z pielęgnacją. Gorąco polecam. Przechodzimy sobie do drugiego produktu, który chcę Wam dzisiaj gorąco polecić i to jest puder z Nam Cosmetics, wersja Setting Translucent Powder. Nam ma 4 pudry sypkie, więc chodzi mi konkretnie o ten produkt i moim zdaniem jest to zamiennik pudru z Fenty Beauty. I tutaj mam kolor Butter. Jeśli chodzi o pudry z Fenty, mamy różne kolory do wyboru. Mi konkretnie chodzi o Butter, dlatego że ten puder z Nam, oprócz tego, że ma identyczną formułę, identycznie się zachowuje na twarzy i wygląda na twarzy, tak samo się na skórze utrzymuje, to jeszcze dodatkowo kolory są odwzorowane tak naprawdę jeden do jednego. Więc już Wam pokazuję, jak to wygląda na skórze. Zaraz Wam pokażę, jak te pudry wyglądają obok siebie na swatchu, no ale uwierzcie mi, ciężko jest pokazać puder. To jest jednak taka formuła, która wtapia się od razu w skórę, no i ciężko jest to pokazać. Ja mam po jednej stronie dzisiaj puder z Fenty, po drugiej stronie puder z Nam i myślę, że nikt nie zorientowałby się, że mam dwa różne pudry, bo naprawdę wygląda to identycznie. Pudry tak samo się na skórze zachowują, one mają takie wykończenie, powiedziałabym soft matte, więc jeżeli lubicie mat, to to jest taki bardzo delikatny mat. Te pudry powodują, że skóra Wam się tak szybko nie wyświeca, jeżeli macie tendencję do wyświecania, albo jeżeli podkład bardzo szybko, no właśnie Wam się wyświeca, to sebum w połączeniu z konkretnym podkładem daje nie za fajny efekt po krótkim czasie. Właśnie z tego typu problemem te pudry sobie poradzą i przedłużą Wam po prostu świeżość tego makijażu, ale dodatkowo też ładnie utrwalają. Ja mam tutaj, jeśli chodzi o Fenty Beauty, wersję Travel Size, taką mniejszą, ale większa pojemność wygląda identycznie. Opakowanie wygląda identycznie, tylko jest dużo większe, bo tam mamy chyba 28 gramów, a tutaj mamy w pojemności Travel Size prawie 8 gramów. Więc jeżeli chcieliście przetestować sobie puder z Fenty, to ogólnie polecam te mniejsze pojemności. I tutaj mamy taką małą gąbeczkę. Jeśli chodzi o puder z Nam, również mamy gąbeczkę, tylko troszeczkę większą i moim zdaniem dużo lepiej wykonaną. To jest naprawdę taki fajny puszek. Co do kolorów wygląda to tak. Ja wiem, że ciężko będzie pokazać kolor pudru, ale uwierzcie mi, że one wyglądają identycznie. Gdybym nasypała sobie tak naprawdę na dłoń jeden koło drugiego ten puder, to nie wiedziałabym, który jest który. One mają taki, powiedziałabym, troszeczkę maślany podton, takie maślane zabarwienie. Jeśli chodzi o nazwę pudru Fenty, to naprawdę kolor Butter idealnie mi tutaj pasuje. Nam tak samo ma delikatnie taki maślano-żółty podton. Ok, postaram Wam się pokazać tutaj te pudry. No moim zdaniem na żywo one naprawdę, jeśli chodzi o kolor, wyglądają identycznie. Wiadomo, że po rozprowadzeniu palcem, no to macie tutaj białą poświatę, ale nie bójcie się, to tak nie wygląda na skórze. Nikt przy zdrowych zmysłach nie nakłada tyle pudru na twarz.
Przy nałożeniu takiej delikatnej ilości, wiecie, takim bardzo puchatym pędzlem, to to wygląda naturalnie. Ten puder, powiedziałabym, że robi się taki transparentny, on ma delikatnie beżowy podton, więc w sumie jak macie za różowy podkład, to on też może spowodować, że ten róż Wam się troszkę zneutralizuje. Ogólnie pudry bardzo miałkie, bardzo jedwabiste, dają przepiękne wygładzenie, jak mówiłam, taki efekt soft matte i myślę, że bardzo dużo osób takiego efektu poszukuje. Czyli nie rozświetlenia, nie satynki, ale nie takiego tępego matu, czyli właśnie takiego lekkiego, miękkiego matu, o może tak bym to nazwała. Więc podsumowując, znowu ta sama rada. Jeżeli chcieliście przetestować puder z Fenty, to zastanówcie się, czy warto wydać tyle kasy, bo szczerze mówiąc, jak zaczęłam testować puder z Nam Cosmetics, to Fenty poszedł w odstawkę. Ostatnio testuję puder z Nam, taki bardziej rozświetlający i on również mi się fajnie sprawdza, ale tutaj mamy no, dwa różne wykończenia. Na mojej skórze ten puder rozświetlający Satin Loose Powder, no nie powiedziałabym, że on jest rozświetlający, bo to jest taka satynka z delikatną drobiną. Sprawdza się ładnie na bokach twarzy, delikatnie, żeby rozświetlić nos, na żuchwie. Daje takie fajne odbicie światła, ale to nie jest takie, wiecie, mega rozświetlenie, to nie jest takie przesadzone rozświetlenie. Ten puder z kolei idealnie sprawdza mi się na czole, na strefie T, kiedy chcę wygładzić skórę, tak wiecie, bardzo ładnie, zrobić efekt Photoshopa, zrobić efekt blur, to ten puder mi się sprawdza rewelacyjnie. Wiem, że na nosie też jest strefa T, ale ja lubię nos delikatnie rozświetlać, więc puder satynowy bardziej mi się sprawdza. Ten puder, jak mówię, na czole, na brodzie, tutaj w tych bruzdach nosowo-wargowych, kiedy chcę ładnie to wygładzić, nie podkreślić tych załamań, to on mi się sprawdza rewelacyjnie. Więc naprawdę polecam Wam ten puder serdecznie. Moim zdaniem to jest świetny puder drogeryjny i dodatkowo zamiennik pudru z Fenty Beauty w kolorze Butter. Kolejny drogeryjny zamiennik drogiego kosmetyku to jest produkt, który chyba był już polecany wszędzie. Naprawdę bardzo głośno o nim było swego czasu. I moim zdaniem to jest najlepiej utrwalający drogeryjny żel do brwi. I on nazywa się Wow Eyebrow My Secret, czyli Drogeria Natura. I spokojnie można go porównać do żelu 24 Hour Brow Setter z Benefitu. Myślę, że one formułą są najbardziej do siebie podobne. Testowałam inne żele drogeryjne, na przykład Eveline Pierre René, Makeup Revolution jakoś niedawno testowałam też żel przezroczysty i żaden nie jest tak podobny formułą do tego 24 Hours Benefitu jak ten. Bo tutaj nie tylko ważne jest właśnie zastyganie, ale też formuła. Ten żel z My Secret nie pozostawia jakiejś grudkowej warstwy, nie pozostawia jakiegoś mocnego świecenia. W przypadku innych żeli drogeryjnych bywało różnie. Tutaj naprawdę mamy bardzo podobne efekty. Szczoteczek nie ma co porównywać, no bo wiecie, no żel za 10 zł to nie ma co się spodziewać nie wiadomo czego. Klasyczna, zwykła, najzwyklejsza szczoteczka. Co do szczoteczki z Benefitu, a właściwie grzebyka, bo tutaj mamy taki grzebyczek dwustronny, to on naprawdę się sprawdza rewelacyjnie i jak ten żel mi się skończy, to zostawię go sobie właśnie po to, żeby mieć ten grzebyczek.
Ale co do konsystencji, co do wykończenia, co do efektu na brwiach, te dwa żele sprawdzają się tak samo. Więc polecam serdecznie i ten, i ten. Ale jeżeli nie chcecie wydawać nie wiadomo ile kasy na zwykły żel do brwi, bo nie oszukujmy się, nie jest to, wiecie, nie wiadomo co, nie jest to paleta cieni, w którą warto zainwestować, czy jakiś rewelacyjny podkład, który daje po prostu nie wiadomo jaki efekt na skórze, tylko zwykły, transparentny, utrwalający żel do brwi, to polecam właśnie ten z My Secret Wow Eyebrow, moim zdaniem na ten moment najlepszy żel drogeryjny. Nie zwalniamy tempa, lecimy dalej. Moje odkrycie ostatnich dni, jeśli chodzi o makijaż brwi, jest to produkt od Eveline Cosmetics Brow and Go Eyebrow Mascara. Jest to dokładnie maskara z takimi zagęszczającymi włókienkami, idealnie to jest opisane, bo tutaj faktycznie są takie mini włókienka. Ja mam kolor 05 Taupe. To jest kolor, który dopiero wszedł do sprzedaży, jest to nowy odcień tego produktu. Eveline miało do tej pory w sprzedaży dwa kolory tego produktu. Jedynka była dla mnie troszkę za ruda, za ciepła, dwójka zdecydowanie za ciemna, więc jak zobaczyłam, że wyszedł nowy kolor, to poleciałam do Rossmanna, no i sobie go kupiłam. Niestety na ten moment, kiedy ja mam troszkę ciemniejszy kolor włosów niż dotychczas, to ten kolor trochę mi na tych brwiach zanika, jest delikatnie za jasny. Więc używam ostatnio cały czas żelu z Benefitu Gimme Brow Plus w kolorze 3, bo on jest troszkę ciemniejszy, ale jak testowałam te żele obok siebie i sprawdzałam, wiecie, formułę, wykończenie, to jak one wypełniają brwi, jak wyglądają na brwiach i jak się zachowują, to moim zdaniem są to bardzo, bardzo podobne produkty. Pisaliście mi w komentarzach, że jest fajny żel z Eveline, który jest bardzo podobny formułą do żelu Gimme Brow Plus. I ja się tym produktem wcześniej interesowałam, ale jak mówiłam, kolory nie były dla mnie. Gdyby ten taupe był tak trochę ciemniejszy, to naprawdę używałabym go codziennie, bo jak zaczęłam go testować, to bardzo podobał mi się efekt. Wypełnienie, bardzo miękkie brwi, bardzo naturalny efekt, fajne rozczesanie włosków, wyczesanie ich, podkreślone brwi, ale nadal bardzo naturalny efekt. Ja zawsze lubiłam tego typu produkty, bo właśnie taki efekt mi się podobał. Szybka aplikacja, bardzo intuicyjny produkt, ale ładne podkreślenie tych brwi. Nie coś takiego, że wiecie, nic tutaj nie macie, te brwi macie rozczochrane, jakieś tam luki, no po prostu nie wygląda to fajnie, tylko właśnie coś takiego, co Wam delikatnie te brwi podkreśli, ale no da już efekt tej ramy, która zamknie Wam makijaż. I tutaj macie coś takiego z drogerii. Jeżeli kolor Wam będzie pasował, to naprawdę serdecznie polecam przetestować, bo jak mówię, efekty, jeśli chodzi o te dwa produkty, no są praktycznie identyczne na brwiach. Tylko kolor Gimme Brow Plus jest troszkę ciemniejszy i bardziej mi w tym momencie odpowiada. Pokażę Wam, jak wyglądają kolory obok siebie. Co do szczoteczek, no to tutaj też Benefit wygrywa, bo szczoteczka jest bardziej precyzyjna, troszeczkę mniejsza, lepiej wykonana. Ale patrząc na różnicę w cenie, jaka jest między tymi dwoma produktami, no to chyba nie zwracałabym, szczerze mówiąc, uwagi na tą szczoteczkę. Tutaj macie kolorki, no i jak widzicie odcień Taupe z Eveline i Gimme Brow Plus z Benefitu w kolorze 3.
No i ten Gimme Brow jest dla mnie w tym momencie po prostu lepszy, dlatego że jest troszeczkę ciemniejszy i te brwi mam no takie lepiej podkreślone, bo ten kolor taupe jest ładny dla ciemnych blondynek, dla takich, wiecie, jasnych brunetek, może tak bym to nazwała, osób, które mają jaśniejsze kolory brązu i wtedy ten kolor może być naprawdę ładny. No u mnie on troszeczkę po prostu znika, te brwi są podkreślone, ładnie wyczesane, ale jednak no te brwi mi zanikają, więc chcę je delikatnie mocniej podkreślać i nakładam wtedy Gimme Brow Plus. Ale jeszcze tak Wam wspomnę, jeśli chodzi o ten jasny kolor, można go ograć. Jeżeli lubicie mocniej podkreślone brwi, to możecie ten żel połączyć na przykład z jakąś kredką do brwi, która Wam je bardziej podkreśli, troszeczkę Wam je przyciemni, a tym żelem już wykończycie makijaż brwi. Więc podsumowując, myślę, że jest to naprawdę wart uwagi produkt drogeryjny, taka drogeryjna polska perełka, którą warto przetestować, jeżeli lubicie naturalny makijaż brwi. Kolejny produkt, który chcę Wam dzisiaj zarekomendować, jest to perełka za grosze. I tutaj mam kredkę od Essence, która się nazywa Long Lasting Eye Pencil. I ja mam kolorek 02 Hot Chocolate. I moim zdaniem, jeśli chodzi o formuły, jest to 1 do 1 zamiennik kredki z Maybelline, Tattoo Liner. I jeśli chodzi o kredkę z Maybelline, no wiadomo, nie jest to jakaś mega wysoka półka cenowa, nie jest to perfumeryjna marka, ale myślę, że taka kredka w Rossmannie kosztuje coś koło 30-40 zł. W internecie też pewnie koło 25, no 20-25 trzeba za nią zapłacić, a Essence kosztuje 6,99, także jest to hit. To jest bardzo, bardzo miękka kredka, dosłownie zobaczcie. Jeden ruch i jakaś pigmentacja. Jest to kredka miękka, ale z drugiej strony nie aż tak miękka, która miałaby się nam rozlewać, rozmywać. Super trzyma się na linii wodnej, jest bardzo intensywna. Można spokojnie zrobić nią kreskę na cieniach, bo bardzo ładnie sunie. Jeśli chodzi o kredkę z Maybelline, również bardzo lubię, no ale jak mam zapłacić 20-30 zł, a 7 zł, no to wybieram kredkę z Essence. Porównam Wam te dwa produkty. Można nawet powiedzieć, że ta kredka z Maybelline sunie troszeczkę ciężej po skórze. Ona też jest mega napigmentowana, mięciutka, super się utrzymuje, czy na linii wodnej, czy właśnie na cieniach, czy gdzieś tam nawet jako baza pod cienie, bo te kredki również można stosować jako bazy. One mają taką formułę, że fajnie je rozblendujecie, one jakoś szybko nie zastygają, więc macie czas po prostu na aplikację, żeby je rozchmurkować, rozblendować, nałożyć cienie. One Wam nie zastygną na mur beton w sekundę i nie porobią Wam się gdzieś tam ciemniejsze, jaśniejsze plamy, tylko naprawdę można z nimi fajnie popracować. Więc obydwie kredki są warte uwagi, ale jeżeli nie chcecie przepłacać i lubicie kredkę z Maybelline, to polecam przetestować tą kredkę z Essence, bo ona jest po prostu rewelacyjna.
Jest to kredka wykręcana, więc tutaj zależy, co kto lubi. Moim zdaniem nie ma tutaj różnicy, jeśli chodzi o aplikację, czy kredka wykręcana, czy temperowana. Wiadomo, że ta kredka będzie bardziej wydajna. Kredki wykręcane ogólnie są bardziej wydajne, ale z drugiej strony 7 zł, no myślę, że cena bardzo, bardzo kusi. Ogólnie jeśli chodzi o te kredki, jest mnóstwo różnych kolorów. Macie też kolorowe, intensywne kredki, jeśli chodzi o tą serię Long Lasting Eye Pencil. Więc jeśli czegoś takiego szukacie, to polecam przejść się na przykład do Drogerii Natura i zobaczyć, czy ta kredka przypadnie Wam do gustu. No zobaczcie, jak to wygląda. Bardzo mięciutkie, bardzo mocno napigmentowane kredki. Jeśli chodzi o Maybelline, to jest kolor w ogóle 911, to to jest taki troszeczkę jaśniejszy brąz. Ta kredka od Essence to jest taki typowy czekoladowy, mocny brąz. Więc też te kolory się delikatnie różnią, ale powiem Wam szczerze, że na oczach nie widać tej różnicy. Czy na linii wodnej, czy w makijażu oczu. Ja różnicy nie zauważyłam, więc polecam serdecznie kredkę z Essence, naprawdę warto ją przetestować. Kolejna polecajka jest to produkt dla osób, które lubią efekt zdrowej, błyszczącej, takiej bardzo świetlistej, naturalnej opalenizny. I to jest bronzer z Essence, kolekcja The Glowing Golds. Jest to bronzer wypiekany z witaminą E. Ja go ostatnio z Wami na kanale testowałam i on mi coś bardzo mocno przypominał. I jak zaczęłam przeglądać w toaletce swoje bronzery, to okazało się, że ten bronzer z Essence łudząco przypomina mi kolorem, wykończeniem, formułą bronzer z Benefitu Hoola Glow. Jest to nowa wersja Huli, bardziej rozświetlająca, taka delikatnie drobinkowa, ale te drobinki są bardzo, bardzo malusie. I tak naprawdę przy aplikacji one się wytracają. Zostaje taki delikatny efekt glow, delikatny efekt poświaty, odbicia światła, ale to jest bardzo subtelne. I ostatecznie muszę przyznać, że na skórze bardziej podoba mi się efekt, jaki daje bronzer z Essence, bo to jest taki przepiękny glow, taka imitacja naturalnej, rozświetlonej, złocistej opalenizny. Przepięknie to wygląda. Pokażę Wam oczywiście swatche, jak to wygląda obok siebie. Jeśli chodzi o formułę, te bronzery są również bardzo podobne, bo niby, wiecie, Essence to jest bronzer wypiekany, ale on jest taki fajnie pudrowo-miękki i Hoola to również jest właśnie coś takiego miękkiego pod palcami, bardzo przyjemnego, coś, co się bezproblemowo rozciera. Tak wygląda Hoola Glow, tak wygląda Essence i ostatecznie myślę, że ten bronzer z Essence nawet bardziej mi się kolorystycznie podoba, dlatego że on jest troszkę mniej ciepły. Hoola Glow jest cieplejszy, jeżeli nałożycie go za dużo, to możecie mieć taką delikatnie pomarańczową smugę. No może troszkę przesadzam, ale faktycznie ten pomarańcz, ten ciepły ton Wam się wybije. A bronzer z Essence jest moim zdaniem bardzo uniwersalnym kolorem takiej mlecznej czekolady złociście opalonej. Przepięknie to wygląda, naprawdę polecam serdecznie ten bronzer. Jest to edycja limitowana w szafie Essence, więc jeżeli chcecie go przetestować, to naprawdę warto przejść się do natury i zobaczyć, czy może ten bronzer jeszcze jest dostępny.
Jeśli chodzi o Hule Glow, ten efekt też mi się podoba, no ale kurczę, no 180 zł, coś koło tego, już nawet nie pamiętam, ile ja za niego zapłaciłam i nie chcę tego pamiętać, szczerze mówiąc. No a tutaj mamy kilkanaście złotych, no to chyba wybór jest prosty, oczywisty. Szczerze mówiąc, on u mnie na toaletce jest non-stop, odkąd zaczęłam go testować, odkąd przetestowałam go z Wami na kanale. Więc polecam serdecznie, świetny produkt drogeryjny w dobrej cenie, naprawdę warto się na niego skusić. Dwa ostatnie produkty, które dzisiaj dla Was przygotowałam, są to błyszczyki i słuchajcie, nie spadnijcie z krzesła, bo mam dla Was hit. Znalazłam drogeryjny zamiennik błyszczyku z Fenty Beauty w kolorze Fenty Glow. Może to nie jest identyczna formuła, ale kolor 1 do 1. Jest to błyszczyk z Eveline, jest to nowa kolekcja Diamond Glow Lip Luminizer w kolorze, już Wam mówię, żeby tutaj Wam nie skłamać, 06 Choco Bones. Jak zesłoczowałam te dwa produkty, no to okazało się, że wyglądają identycznie. Na ustach to już w ogóle nie ma żadnej różnicy. No i proszę bardzo, tak wyglądają słocze. Czy ktoś mi teraz powie, który błyszczyk to jest Fenty Beauty, a który to jest Eveline? No myślę, że nikt nie zgadnie. Na górze macie Fenty, na dole macie Eveline. Identyczna tafla. Tak samo efekt drobiny, ale to jest efekt właśnie takiej taflowej drobiny. Te drobinki się mocno nie wybijają, tylko one powodują przepiękny efekt odbicia światła, przez co usta też wydają się takie pełniejsze, bardziej nawilżone, zdrowsze. No naprawdę wygląda to po prostu identycznie. Odbicie koloru, baza kolorystyczna w tych produktach jest po prostu identyczna. Tutaj mamy taki beżowy brąz z delikatnym, gdzieś tam przebijającym różanym podtonem. No po prostu 1 do 1 zamiennik. Jak się tak bardzo, bardzo mocno przyjrzeć z bliska, wiecie, z lupą, to jeśli chodzi o błyszczyk z Eveline, on ma raczej srebrną drobinę albo taką srebrno-złotą, a błyszczyk z Fenty wydaje się, że ma tą drobinę złotą. Więc jak wiecie, no tak będziemy patrzeć na to, to może być jakaś delikatna różnica w podtonie, ale no na swatchu, jak patrzymy sobie z takiej normalnej, ludzkiej odległości, to nie ma kompletnie żadnej różnicy. Jeśli chodzi o formułę, no błyszczyk z Fenty jest ciężko podrobić, bardzo ciężko. To jest bardzo unikatowa formuła. Taka, wiecie, niby gęsta, ale nie ciężka, ładnie oblepiająca te usta, ale nie sklejająca. Fenty tworzy nam taką fajną woalkę na ustach, przez to te usta są też delikatnie nawilżone, wypielęgnowane, jest ten efekt nawilżenia i faktycznie dobrze się trzyma jak na błyszczyk. Błyszczyk z Eveline ma delikatniejszą formułę, ma taką lżejszą konsystencję, no ale słuchajcie, kilkanaście złotych, a ponad 80 złotych, no to myślę, że jest kolosalna różnica, jeśli chodzi o błyszczyki. Bo to jest taki produkt, wiecie, na co dzień, który się dosyć szybko zużywa. No i jeśli mam zapłacić 80 zł, to powiem szczerze, że wolę naprawdę zapłacić 17. Podsumowując, chociaż uwielbiam błyszczyki z Fenty i moim zdaniem jest to unikatowy produkt, to polecam Wam serdecznie, przetestujcie sobie błyszczyk z Eveline Diamond Glow w kolorze 06 Choco Bones. No myślę, że się zakochacie, jest to naprawdę świetna drogeryjna opcja. I ostatni tani zamiennik na dziś to jest błyszczyk od Maybelline Lifter Gloss w kolorze 008 Stone. Ja już ten błyszczyk kilkukrotnie pokazywałam Wam na kanale i wspominałam, że te błyszczyki z Maybelline porównywane są właśnie do błyszczyków Fenty Glow. Ale coś mi tu nie grało, bo wiecie, no ten błyszczyk z Maybelline, konkretnie ten kolor 008, jest taki dosyć mocno kryjący, on jest kremowy i on nie ma drobinek, więc on mi tutaj nie do końca pasował jako zamiennik tego produktu. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że są inne kolory, że jest mnóstwo kolorów tych błyszczyków i jest może kolorystyczny zamiennik tego błyszczyku od Fenty, Fenty Glow, ale jeśli chodzi o ten 008 Stone, to ja bym powiedziała, że to jest zamiennik również błyszczyku z Fenty, ale w wersji cream. Bo jeśli chodzi o ten kolor, on jest mocno napigmentowany i on nie wygląda na swatchu jak ten błyszczyk, wiecie, Gloss Bomb, który jest półtransparentny, bardziej taki toperowy, tylko on wygląda jak produkt kryjący, kremowy produkt kryjący. I właśnie jak sobie kupiłam ten błyszczyk z Fenty Beauty, w ogóle to też jest kolor Fenty Glow w wersji cream, no to doszło do mnie, że to jest bardziej zamiennik tego produktu. Może kolorystycznie błyszczyk z Fenty jest troszkę jaśniejszy i troszkę bardziej wpadający w ciepłą tonację. Tutaj mamy delikatną nutę różową, ale jeśli chodzi o wykończenie, o to, jaki dają efekt na ustach, no to jest po prostu to samo. Więc tutaj znowu, jeżeli chcecie znaleźć zamiennik tego konkretnego produktu, to albo ten kolor bardzo zbliżony, albo może jakiś inny kolor, bo moim zdaniem błyszczyki z Maybelline, jeśli chodzi o formułę, są bardzo, bardzo podobne, najbardziej chyba zbliżone do formuły błyszczyków z Fenty. Tutaj nie ma się co oszukiwać. Jeśli chodzi o wykończenie, o kolor, no to musicie tam zobaczyć, co Wam najbardziej pasuje, bo jeśli chodzi o ten kolorek 008, to porównywałabym go właśnie do tej wersji cream, ale jak wspominałam, bardzo dużo osób porównywało inne kolory do tej klasycznej wersji Gloss Bomb, do tej wersji drobinkowej. Więc naprawdę warto się zainteresować tymi błyszczykami od Maybelline. Ja ostatnio nie widziałam ich nigdzie na promocji, stwierdziłam, że jak gdzieś tam one będą, czy w drogerii internetowej, czy może w naturze, bo też w naturze je widziałam kiedyś w dobrej cenie, to sobie na pewno kupię jeszcze ze dwa kolory, ale jakoś nie mogę trafić ostatnio na promocję. Jeśli chodzi o te błyszczyki, naprawdę serdecznie polecam. Jeżeli nie chcecie wydawać tak dużo kasy na Fenty, chociaż Fenty uwielbiam, to przetestujcie sobie, czy ten błyszczyk od Maybelline, czy właśnie ten błyszczyk od Eveline Diamond Glow, który również jest świetny. Serdecznie polecam Wam, naprawdę to są świetne drogeryjne zamienniki w bardzo, bardzo dobrych cenach. Dobrnęliśmy do końca, mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy Wy odkryliście jakieś tanie zamienniki drogich kosmetyków. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, uwielbiam takie filmy, uwielbiam takie polecajki, więc piszcie koniecznie, jeżeli coś takiego znacie. Dajcie również znać, czy lubicie tego typu filmy, na przykład makijaż tanio kontra drogo albo tanie zamienniki drogich kosmetyków. Jestem bardzo ciekawa Waszych komentarzy. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco. No i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!